Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Dzisiaj ponownie poruszymy temat silnika E P sześć i porozmawiamy o takim problemie jak psucie się oleju lub tlenek węgla w oleju, a dokładniej o wymianie korków oleju. Wiele osób błędnie uważa, że psucie się oleju charakterystyczne dla tych silników jest leczone tylko poprzez wymianę pierścieni tłokowych. W rzeczywistości jednak, w większości przypadków wręcz przeciwnie, pomaga tylko wymiana korków olejowych. Samą procedurę wymiany przeprowadza się bez demontażu głowicy cylindrów. Według koncernu Peugeot, jeszcze w dwa tysiące dziewiątym roku oficjalne stanowisko wynosiło pięć dziesiątych litra oleju na tysiąc kilometrów, ale już w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego możliwe zużycie oleju silnikowego zostało podniesione do jednego litra na tysiąc kilometrów na podstawie raportów oficjalnych centrów serwisowych. Tym samym dealer przerzucił problem na barki właścicieli samochodów. Oczywiście przed wymianą korków oleju należy sprawdzić samochód pod kątem zewnętrznych wycieków oleju, a w przypadku ich obecności należy je zlikwidować. Często odwiedzają nas klienci po wygaśnięciu okresu gwarancyjnego, którym bardzo brakuje oleju na bagnecie silnika E P sześć i postanowili więcej nie jeździć do biura. Właściciele samochodów są przyzwyczajeni do wiary w czujnik poziomu oleju, ale w rzeczywistości często daje on błędne odczyty i informuje właściciela o braku oleju dopiero wtedy, gdy brakuje około dwóch litrów oleju, podczas gdy silnik ma łącznie cztery litry. Olej może wydostawać się przez uszczelki i uszczelnienia, a mianowicie uszczelkę obudowy filtra oleju, uszczelkę pokrywy zaworów, uszczelkę pompy próżniowej i samą pompę, a także uszczelkę olejową wału korbowego, hydrauliczny napinacz łańcucha i elektrozawór pompy oleju. Zużycie oleju może być również spowodowane wadliwą membraną separatora oleju w pokrywie zaworów. W takim przypadku zaleca się wymianę pokrywy zaworów na nową. Usterka ta ma jednak charakterystyczną cechę, a mianowicie korek wlewu oleju można otworzyć z wysiłkiem tylko przy pracującym silniku. W większości przypadków zwiększone zużycie oleju jest jednak spowodowane uszkodzeniem korków olejowych. Tracą one swoją elastyczność, twardnieją i przestają ściśle przylegać do zaworów. Kołpaki tracą zdolność zatrzymywania lub usuwania oleju, w wyniku czego dostaje się on do cylindrów i spala się, pozostawiając za Samochodem siwy lub niebieski wydech. Podkreślmy główne objawy charakterystyczne dla tej sytuacji. Zużycie oleju od jednego litra do jednego i pięciu dziesiątych litra na tysiąc kilometrów, niebieski lub niebieski. Dym na biegu jałowym w korkach, na światłach, nieprzyjemny zapach z układu wydechowego. A częstym pytaniem w takim problemie jest, czy można osiągnąć zmniejszenie zużycia oleju poprzez wszelkiego rodzaju mycie i rozkoksowki silnika. Jednoznaczna odpowiedź na to pytanie, niestety, ale nie. W tej sytuacji one nie pomagają, wypróbowaliśmy już wiele opcji, nie warto tracić na to czasu i pieniędzy. Jeśli chodzi o samą wymianę korka oleju, wykonujemy tę pracę bez demontażu głowicy cylindra. To znacznie zmniejsza zużycie oleju i nie jest zbyt drogie. W internecie można łatwo znaleźć wiele informacji o zawyżonych kosztach takiej pracy. Powinieneś wiedzieć, że jeśli powiedziano Ci kwotę za pracę, bez części zamiennych, od piętnastu tysięcy rubli i więcej, oznacza to w jakiś sposób usunięcie głowicy cylindra, co jest praktykowane w wielu serwisach zewnętrznych, a także przez oficjalnego dealera. Nie odpowiada to jednak rzeczywistości. Koszt wymiany korków oleju w silniku E P sześć w naszym serwisie samochodowym wynosi jedenaście tysięcy pięćset rubli. Prace wykonywane są przy użyciu zestawu oryginalnych specjalnych narzędzi do mocowania wału korbowego i wałków rozrządu, przy użyciu rozwiertaka i innych wymaganych narzędzi. Jednocześnie wykonujemy pomiar rozciągnięcia łańcucha rozrządu za pomocą oryginalnego napinacza symulatora. W końcu, jeśli nadejdzie czas, bardziej opłacalna jest wymiana zarówno łańcucha, jak i korków olejowych. Podane ceny są aktualne w chwili pisania tego tekstu. Przed i po wykonaniu prac sprawdzamy silnik pod kątem błędów, a także poprawność odczytów komputera. Należy pamiętać, że jeśli taka praca została wykonana w serwisie zewnętrznym, a zaraz po jej wykonaniu wyświetlany jest błąd silnika lub samochód zachowuje się nieprawidłowo, N P. Gaśnie, niestabilne obroty, gaśnie lub nie jedzie, oznacza to, że praca została wykonana nieprawidłowo lub bez użycia niezbędnych specjalnych narzędzi. W takim przypadku najprawdopodobniej wymagana będzie nowa interwencja. Do wymiany korków oleju będziemy potrzebować bezpośrednio zestaw korka oleju. Obecnie używamy tylko oryginalnych korków Peugeot. Wszystkie analogi są znacznie gorszej jakości niż oryginał. Rzeczywistą cenę zestawu można znaleźć pod linkiem. Uszczelka pokrywy zaworów. Naszą rekomendacją jest oryginał, ale są też dość konkurencyjne cenowo analogi o akceptowalnej jakości. Koszt dla silnika atmosferycznego. Koszt uszczelki do silnika z turbodoładowaniem i koszt uszczelki korka, wymagane dwie sztuki. Teflonowe pierścienie wałka rozrządu. Tylko O E. W przypadku silnika atmosferycznego wymagane są cztery uszczelki. W przypadku turbodoładowania wymagane są dwie uszczelki. Ich koszt można znaleźć pod linkiem.
Uszczelka pompy próżniowej. Oryginalna lub analogowa. Koszt wersji atmosferycznej pod linkiem. Wariant dla silnika z turbodoładowaniem pod linkiem. Czasami wymagane jest ponowne przyklejenie samej pokrywy pompy próżniowej. Taka praca kosztuje osiemset rubli. Czasami potrzebny jest o-ring pod czujnikiem mechanizmu podnoszenia zaworów. Koszt łącznika. W turbodoładowanym silniku takiego mechanizmu nie ma. Spray środek czyszczący kosztuje dwieście rubli. Różnice między starymi i nowymi korkami oleju można dostrzec gołym okiem. Różnice w twardości gumy można również wyraźnie wyczuć dotykowo. Nowe korki są miękkie, podczas gdy wymienione są dębowe. Po wymianie korków zużycie oleju zazwyczaj spada do minimalnych wartości dla tego silnika około dwieście do trzystu mililitrów na tysiąc kilometrów. Wraz z tym znika dymienie. Możliwe jest jeszcze większe zmniejszenie zużycia oleju, ale nie jest to ekonomicznie wykonalne i wymaga droższych procedur. Dlatego jedynym sprawdzonym sposobem na zmniejszenie zużycia oleju w silniku E P sześć jest wymiana korków oleju. Podane ceny są aktualne w chwili pisania tego tekstu. Musimy tylko przypomnieć, że Technofrans to przyjazny personel, wygodna poczekalnia, ogromne doświadczenie w wykonywaniu prac, wszystkie niezbędne części zamienne w magazynie, profesjonalny sprzęt, gwarancja na części zamienne i wykonane prace.